Means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I.
Dzielnicę muzeów. Tutaj jest Victoria and Albert Museum, do którego nie pójdziemy, ale było bardzo ładne, a tu jest Science Museum, na którym się zastanawiamy. Idźmy do Hyde Parku. To jest pomnik Alberta. No i idziemy dalej w stronę Piotrusia Pana. Idziemy sobie i oglądamy. I kasztany zbieramy. Piotruś Pan.
To za tak dziwne.
O, ptactwo też ciekawe.